It doesn't matter where we go. Silver, blue, white, away or home. It doesn't matter who you are. You know we're coming when you see the star. We're laying down tracks, you're never gonna walk it ahead of us.
Cześć wszystkim, tutaj Zuza. Dzisiaj sobie gram w Don't Starve, czyli tak po prostu nie, nie zagłoduj się, nie głoduj. Jest to typowa taka gra przygodowa akcji z elementami R P G. Taki sobie survival horror. Jest to wersja beta, ja zdobyłam klucz po znajomości <laughs> oczywiście. Znajomy mi podesłał, któremu bardzo dziękuję. I co my tutaj mamy? Już tworzę nowy świat. Chciałam pokazać wszystko od nowa. Okej. Mamy tutaj wybór postaci. Jako pierwszą postać, którą mamy możliwość zagrania, jest Wilson. I one mają tam te, te postacie w ogóle, co tutaj są. Mają jakieś swoje charakterystyczne cechy. Wilson ma na przykład to, że mu rośnie broda. Tutaj mamy Willow, że ona się nie boi y, ognia, coś tam jakieś tam z ogniem. I Wendy, która ma nocnego wizytora. Są jeszcze dwie postaci, ale ja ich nie odblokowałam. Ogólnie tak, postacie odblokowują się po zdobyciu konkretnej ilości doświadczenia. Ja trochę w to grałam, ale tak bez przesady. Także ja sobie wybieram Wilsona, ja na niego mówię Edek. Tak w skrócie, bo się przyjemniej gra, jak jednak po swojemu się nazywa. Gra jest y, robiona przez twórców Shanka, czyli przez studio Klei Entertainment. Takie dosyć popularne studio moim zdaniem. Ogólnie tak jak widzicie... O, już powinno być za chwilę. Jeszcze się wczytuję. Takie mam trochę zwisy w grze, ale no trudno. <laughs> Okej. Tak jak widzicie, gra jest utrzymana um, w dwa D. Ma śmieszne odgłosy i ogólnie tak, budzimy się w dziwnym świecie. Zostajemy przeniesieni przez jakiegoś demona i musimy przetrwać tutaj, w tym świecie. Poznajemy świat, odkrywamy kolejne wyspy, bo pod tabem, jak nacisniemy tab, mamy mapę. I y, te wysepki, na których my jesteśmy, tutaj jest pierwsza wyspa, one są takie okrągłe. I albo są połączone ze sobą chodniczkami, albo są złączone, w, zależ- w zależności. Mapy generują się w ogóle losowo.
Ogólnie gra ta, Boże, tak mówię ogólnie, ogólnie muszę się tego oduczyć, jest porównywana do Minecrafta ze względu na to, że musimy tutaj zbierać różne rzeczy, żeby móc robić sobie zbroje, broń i w ogóle takie podstawowe przyrządy potrzebne do przeżycia. Ja tutaj mam możliwość zrobienia sobie teraz siekiery, siekierkę, dzięki której będę miała drewno, mogę ściąć drzewo. Muzyczka też jest przyjemna, bardzo fajna, miło się słucha. No i po lewej stronie mamy takie menu, gdzie powoli odkrywamy wraz z zdobywaniem konkretnych rzeczy, tak jak tutaj widzicie, jakieś drewno i kamyczki. Odkrywają nam się kolejne rzeczy. Tutaj mamy akurat podstawowe przyrządy, czyli siekiera, yy, jak to się nazywa? No to do kamieni. <laughs> Jeden na k. Kilof, o, i łopata. Tutaj mamy możliwość rozpalenia sobie ogniska. Jak widzicie, mi brakuje jeszcze trawy do tego. Pochodni. Rzeczy do przetrwania potrzebne, czyli różne pułapki na zwierzęta, na ryby, na ptaki, na króliki. I plecak, który nam zwiększa ilość y, miejsca w ekwipunku, ekwipunku. Tutaj mamy grządki, które możemy sobie tworzyć, jak już się osiedlimy, bo tutaj ogólnie naj-, najlepiej jest zrobić sobie taką swoją osadę i ją powoli rozbudowywać. Stawiamy takiego robota. Tutaj mamy dwa roboty. Y, dzięki y, któremu y, powoli odkrywa nam się coraz więcej rzeczy w tym menu po lewej stronie. Jak widzicie, ja nie wszystko mam jeszcze poodkrywane. Mam na czerwono. Na przykład jeszcze nie wsadziłam sobie liny. Pajęczynę już miałam zaliczoną. Ym, tutaj mamy zbroję, broń ogólnie, skrzynię, no i takie różne rzeczy typu kostka taka do budowy, czy deski, które są potrzebne do zrobienia skrzyni. I tak zbieramy sobie w ten sposób potrzebne nam rzeczy do przetrwania. Nie ma tutaj, a nie, są króliczki. Spróbuję zapolować na króliczka. Akurat jest tak trochę dalej. Okej. Udało się. Będzie co piec. Póki co skór jeszcze nie można zbierać, ale myślę, że to kwestia po prostu kolejnego update'u w grze.
Po prawej stronie tutaj ekranu mamy czas. Jest to taki tryb dobowy, praktycznie można powiedzieć, bo mamy sześćdziesiąt parę procent dnia, kilkanaście procent zmierzchu i noc. Teraz ten czas jest ogólnie przyspieszony, szybciej ten dzień mija, jak i noc. Wcześniej to trochę dłużej trwało. Ale ogólnie naprawdę gra się bardzo przyjemnie. Jak ja nie lubię takich gier, to, to mi się bardzo przyjemnie gra. Pod spodem mamy natomiast stan naszego zdrowia i ogólnie naszego głodu, że tak powiem. Na dole tutaj mamy no, ten cały nasz ekwipunek. Możemy sobie tutaj wkładać, co chcemy mieć konkretnie teraz w ręce. Czy jakąś siekierę, czy jakąś konkretną broń. Tutaj zbroja i jakieś nakrycie głowy. Też można sobie zrobić. Ja tutaj tak pokrótce teraz Wam przedstawiam tę grę. Później chciałabym pokazać... Um, oj, to drzewko zostawimy. Jak już dalej się rozwinę z tym robotem, jak to wygląda. Ogólnie tak. Mamy tutaj yy, potwory, które nas nachodzą nocą, albo ogólnie atakują nas, gdy się do nich zbliżamy. I są to na przykład y, takie oko chodzące na długich nogach. Na niego trzeba uważać, bo on pilnuje swoich jajek. O, mamy indyka, którego możemy zabić. Um, mamy bizony, które robią kubkę i dzięki temu możemy nawozić nasze grządki. Dzięki temu w ogóle rosną tam owoce czy warzywa. Tak samo ze świnkami. Ale to będę już omawiała później. No i jeszcze mamy ogary i pająki. One są dosyć agresywne i od razu nas atakują, jak tylko mają możliwość. Ja sobie to jeszcze co nieco pozbieram i zaraz sobie rozpalę ognisko. Okej. Myślę, że tutaj starczy. Okej. Ja jeszcze sobie tutaj pozbieram gdzieniegdzie. Co się dzieje natomiast, yy, jak się robi ciemno, czyli jak już mamy noc? Koniecznie musi być ognisko, bo gdy wyjdziemy sobie w ciemność, zobaczcie, co się dzieje. Jakieś słychać. O, i coś mnie ugryzło. Trzeba uciekać, bo rozpalać jak najszybciej ognisko, bo inaczej nas potwory nocne zjedzą. Proste. Oczywiście można sobie dodać do ognia.
I odnowić życie poprzez jagody i kwiatki. Tylko to jest jedyny sposób, żeby odnowić życie. Poprzez jedzenie jagód i kwiatków. Ono się strasznie wolno odnawia, tego trzeba uważać. Oczywiście mogę sobie mięsko upiec, tak samo i marchewki. W ogóle wszystko, co jest pieczone czy gotowane, bo później mamy grill i możliwość ugotowania sobie różnych potraw, co ugotowane nam zwiększa, zmniejsza głód. O wiele bardziej. No dobra. O, tutaj na przykład jeszcze zbieramy sobie szyszki, dzięki którym możemy sobie sadzić drzewka. I ogólnie myślę, że to by było na tyle. Tak chciałabym pokazać pokrótce, <laughs> bardzo szybko, bo dawno materiałów żadnych nie miałam. A ta gra jest sympatyczna. I warto, jeżeli ktoś ma okazję, to niech sobie wypróbuje nawet demo, takie siedemnastominutowe. Chociaż myślę, że kto chce, to na pewno jeszcze dorwie gdzieś tam kluczyk po drodze na Steama. I warto sobie wypróbować. Ja z moim Edkiem się bawię. <laughs> O, słyszycie odgłosy? Każdy chyba ma inne. I się bawię. Póki co jeszcze mi się tak bardzo nie znudziła, więc staram się też co nieco streamować z tej gry. Okej, to więcej rzeczy pokażę Wam już w następnym materiale, jak się uda mi tutaj trochę rozwinąć. Zdobę-, jak zdobędę kilka rzeczy, znajdę te bizony, świnki, to Wam wszystko bardzo dokładnie pokażę. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie i trzymajcie się do następnego materiału. Bye!